Moje konto to tak. Wyniki 3 na 3 takie nie za dobre. Na solo jakieś tam są. No na duo najwięcej. Z honorem. Jest reputacja, ale ledwo co. Tytuł Nocna Kreatura. Tutaj Korsarz Colt. Mityk jest, co jest ważne. Teraz przejdźmy do skinów. Rzadkie to mam. Z rzadkich mam 13 skinów jakichś. Na przykład Ciemny Chester, Budowlaniec Jackie, Karl, Kaiju Bass, Panda Nita, Piłkarska Bonnie, Retro Man, Rockman Colt, Rozbójniczka Shelly, Różowa Piper, Trujący Cordelius, Skowany Spike i Złoty Barley. Bardzo rzadki jest Biały Król, Biblant, Czerwony Czarodziej Barley, Marszałek Ruffs, Maskotka Daryl, Nita Koala, Plażowiec Brock, Rycerz Jednorożec Barley, Serge Zrób to sam, Szybki Edgar, Szybki Prezent Jackie, W8 8-bitowiec, Viking Bull Zombie Bee, Świąteczny Spike z epickich, Korsarz Colt, Dyniowy Kieł, El Tigro, Kamienny Troll Lu, jeszcze Mroczny Anioł Colt, Naładowany Rico, Peryskopowa Perła, Mariposa Piper, mitycznych nie ma, legendarnych nie ma, tu emotek 46 zwykłych, 16 rzadkich, 9 epickich, 38 legendarnych, gracza 113, a spray 44. Tak, przejdźmy, karnet cały ukończony. O, rangi. No to szósta na Belle, siódma na Loli, ósma na Hanku, dziewiąta na Paniak, na Colette 11, Penny 11, Sam 12, Ash 12, Squeak 13, Byron 13, Gus 15, 15 Barley, 15 Carl, 15 Rosa, 15 Gale, 15 Tick, 15 Poco, 15 Pam, 17 Bonnie, Gene 17, 18 Nani, 18 Frank, 18 Jackie, 18 Buster, 19 El Primo, 19 Grom, 20 Griff, 20 Leon, 20 Eve, 20 Angelo, 20 Chuck, 20 Charlie, 20 Bo, 20 Ruffs, 20 B, 20 Ośmiobitowiec, 21 Nita, 21 Lou, 21 Jessie, 21 Bull, 22 Chester, 23 Surge, 22 Daryl, 22 Brock, 22 Spike, 23 Emz, 24 Małpeczka, 25 Edgar, 24 Tara, 25 Stu, 25 Dynamike, 24 Shelly, 26 Mortis i mam jeszcze tytuł. 25 Bibi, 25 Buzz, 25 Perła, 25 Larry and Lord, 26 Maisie, 26 Kid, 26 Rico, 26 Kruk, 26 Colt, 27 Cordelius i 27 Piper. Klub tutaj ziemniaczki. Tutaj macie znacznik klubu i najlepszy Oli, Królowa, Mityk dwójka, 27 na B. I ze znajomych najlepszego mam Ninja. Teraz ma na kolcie pięknie, ale są lepsi. On po prostu ma najwięcej pucharków. Tak, brakuje mi z postaci Mandy, jedyny epic, Max, Kiełek, Janeta, Otis, Gray, RT, Willow, Dog, Sandy, Amber, Meg, Kit. Mam 1890, mam maksa potrzebne 1900. No i mam według Mastery to wam pokażę. Poziom mistrzowski to złoto trzecie na Mortisie. Złoto pierwsze w połowie na Dynamajku. Złoto pierwsze na Kolcie w miarę w połowie. Na Maisie złoto 1.
Bless your heart.
I na Piper złoto 1. No i jeszcze coś do pokazania. Misję mam jedną, no to nie wykorzystam. I tyle. To pan, możecie zasubskrybować i dać łapkę.